Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Oto ja i Findus, ciotka Książkula z Findusem, który otrzymał na cześć bohatera Svena Nordqvista imię. Drodzy Państwo, dziś jest piękne święto, wiesz, Findusku, święto radia i zaraz złożymy życzenia wszystkim radiowcom. Ja jestem z radiem związana od ponad 5 lat i bardzo, bardzo, bardzo sobie cenię kontakt ze słuchaczami. To takie intymne spotkanie w studiu radiowym, te rozmowy, kiedy łączą się ze mną i mówią albo piszą też. To jest coś tak nieprawdopodobnego. Mam za sobą doświadczenia pracy w telewizji, gdzie też były tylko dwie stacje, pierwszy program i drugi program, więc byliśmy bardzo hołubieni. Audycje Ciuchcia, Budzik, Moliki książkowe, to były audycje, które realizowałam, które wymyślałam. I drodzy Państwo, teraz w radiu jest zupełnie inaczej, ponieważ radio daje taką intymność, której w telewizji nie odnajdujemy. Ja przynajmniej tak to odbieram, a radio towarzyszy mi od urodzenia. Jako dziecko budziłam się właśnie przy tym radiu, będąc u mojej babuni. Teraz ono już niestety nie działa. U drugiej babuni miałam mniejsze radio i tak śmiesznie też migało zielonym oczkiem. Radio mnie budziło, radio kołysało do snu. I tak mi zostało. U mnie w każdym pomieszczeniu jest radio i jest ustawiona jedna moja ulubiona stacja. A tych stacji teraz mamy bardzo dużo i dlatego chciałabym wszystkim złożyć życzenia radości z pracy, szczęścia i zdrowia, bo no i przede wszystkim pomysłów, pomysłów i takiej wspólnej, to jest zespołowa praca, wspólnej, radosnej pracy. Wszyscy technicy, realizatorzy i autorzy audycji, można powiedzieć, łączcie się w tym. A w mojej audycji chciałabym zwrócić uwagę nie tylko na wspaniałych gości, autorów, na przykład gościłam autorów tej wspaniałej książki wydawnictwa Tatarak i polecam Państwu tę książkę, ale również zaprosić do spiżarki poetyckiej profesor Joanny Papuzińskiej. I w imieniu pani profesor i w moim własnym wszystkim radiowcom składam życzenia. Zostałam zaproszona do Radia dla Ciebie parę lat temu i dziękuję bardzo, bo jak się okazało, było to moje ciche marzenie, żeby popracować w radiu. Wszystkiego dobrego Wam życzę.